Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W imieniu księdza proboszcza Jana Bielca, kustosza Sanktuarium Świętego Jana Pawła II w Krośnie, bardzo serdecznie witam księdza arcybiskupa w naszym sanktuarium, a szczególnie właśnie w tym miejscu, w Muzeum Świętego Jana Pawła II w Krośnie, gdzie mamy wiele pamiątek związanych z wizytą Ojca Świętego w naszym kościele i oczywiście z momentem poświęcenia tego kościoła. Proszę księdza arcybiskupa, nasza parafia, miasto Krosno, a także archidiecezja przemyska powoli przygotowują się do 25. rocznicy pobytu Ojca Świętego Jana Pawła II w Krośnie. Przy tej okazji pragniemy korzystać z doświadczenia wielu ludzi, którzy mieli okazję spotkać w swoim życiu Ojca Świętego, którzy są świadkami świętości świętego Jana Pawła II. Proszę księdza arcybiskupa, kiedy ksiądz arcybiskup miał okazję pierwszy raz spotkać się z Janem Pawłem II?
Na wstępie bardzo dziękuję za możliwość wypowiedzenia się, choć z drugiej strony jestem trochę zmieszany tym, że nie należę do tych ludzi, którzy mieli szczęście częstego spotykania Ojca Świętego Jana Pawła II. Tak odnajdując w pamięci te momenty, kiedy spotkałem pierwszy raz świętego Jana Pawła II, to trzeba by chyba nawiązać do lat studiów w ramach Uniwersytetu w Lublinie, kiedy Ojciec Święty przyjechał do Lublina. Mieliśmy wtedy okazję spotkać się, co prawda z bardzo daleka, z Ojcem Świętym, uczestniczyć w mszy świętej, także zabezpieczać pobyt Ojca Świętego w ramach Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Natomiast inne spotkania miały charakter taki bardzo, bardzo, powiedzmy, kameralny. Wspomnę tutaj odwiedziny na Watykanie, kiedy miałem okazję być razem z księdzem arcybiskupem Józefem właśnie w Rzymie i w czasie tych odwiedzin, a dokładnie było to 6 stycznia roku 2001, zostaliśmy zaproszeni do towarzyszenia Ojcu Świętemu podczas obiadu. To spotkanie było ważne dla mnie osobiście dlatego, że byłem świeżo mianowanym biskupem. Moja nominacja miała miejsce w roku 2000, natomiast święcenia biskupie 23 grudnia i zaraz niedługo po święceniach ksiądz arcybiskup zaproponował, żeby pojechać do Rzymu, podziękować Ojcu Świętemu za tę nominację. To było szczególne spotkanie. A nawiązując do tego miejsca, w którym się znajdujemy, do pięknego miasta, jakim jest Krosno, również wspominam to spotkanie nie tylko dlatego, że miałem okazję być tutaj w Dolnym Kościele i niejako być przedstawionym Ojcu Świętemu jako ówczesny rektor seminarium, ale także i dlatego, że na to spotkanie tutaj w Krośnie przybyłem pieszo z Przemyśla. Dlaczego? Dlatego, że została zorganizowana piesza pielgrzymka z Przemyśla do Krosna. Głównym organizatorem tej pieszej pielgrzymki był dyrektor pielgrzymki przemyskiej idącej na Jasną Górę i niejako w ramach tej pielgrzymki kilka grup wybrało się właśnie tutaj do Krosna i to było dla mnie piękne przeżycie. Podobnie jak wędrując na Jasną Górę, przeżywamy naszą wędrówkę poprzez trud, ale także poprzez konferencję, poprzez modlitwę, po to, aby stanąć na Jasnej Górze. Myśmy szli kilka dni z Przemyśla, nocując po drodze w różnych miejscowościach. Szliśmy tutaj, żeby spotkać się z Ojcem Świętym. No i potem było to niezapomniane spotkanie w Krośnie na lotnisku, a po mszy świętej, którą też miałem szczęście koncelebrować z Ojcem Świętym, zostaliśmy zaproszeni tutaj na posiłek z Ojcem Świętym. Właśnie w trakcie posiłku Ojciec Święty, przechodząc, poznawał ludzi, to znaczy my byliśmy mu przedstawiani. I to poczytuję sobie za szczęście. Było to właśnie 25 lat temu. Te spotkania w sposób szczególny utkwiły mi w pamięci, bo były takie bardzo osobiste. Nie mówię o tych spotkaniach, które miały miejsce gdzieś tam za pośrednictwem mediów, bo zawsze to była jakaś odległość, bariera, natomiast te spotkania były moim zdaniem najważniejsze.
Proszę księdza arcybiskupa, a które z tych spotkań tak osobiście było dla księdza arcybiskupa najważniejsze, czy które spotkanie ksiądz arcybiskup najbardziej przeżył?
No właśnie to najbardziej przeżyłem to spotkanie, o którym już wspomniałem, to znaczy spotkanie podczas posiłku w uroczystość Trzech Króli roku 2001, kiedy miałem okazję siedzieć tuż przy Ojcu Świętym. Ojciec Święty był taki bardzo zainteresowany tym, co się dzieje, ale wtedy najchętniej słuchał tego, co mówimy. Pamiętam, że zadał pytanie pod moim adresem. Właściwie było to pytanie retoryczne, co ten nowy biskup Przemyślu będzie robił. To pytanie wymagało może dłuższej odpowiedzi, ale i ksiądz arcybiskup Józef i tam inni jeszcze zaraz odpowiadali na te pytania, mówiąc, że pracy nie braknie. I tak rzeczywiście w moim przypadku było. To było spotkanie też związane z tym, że Ojciec Święty miał już kłopoty zdrowotne, ale jak wspomniałem, chętnie przyjmował gości. To było jego wielką cechą, że był bardzo gościnny i chętnie zapraszał przybyszów z Polski, szczególnie jak widział, że ksiądz arcybiskup Józef jest, to zapraszał go. Ja miałem też szczęście, że przy tej okazji znalazłem się tam w domu Ojca Świętego Jana Pawła II.
Proszę księdza arcybiskupa, patrząc na bardzo bogate nauczanie świętego Jana Pawła II, jakie słowa, jakie przesłanie Ojca Świętego jest szczególnie teraz najbardziej aktualne, potrzebne dla Kościoła w Polsce, czy ogólnie dla Kościoła na świecie?
W moim przepowiadaniu bardzo często odwołuję się do świętego Jana Pawła II, cytując jego wypowiedzi, czy też jego jakieś, próbując odczytać myśli, intencje, które mu towarzyszyły. Patrząc na to, co się dzieje we współczesnym świecie, ja myślę, że ciągle aktualne są hasła przewodnie jego pontyfikatu, choćby nie lękajcie się, wypłyńcie na głębie. Ale tak odpowiadając ściśle na pytanie, co najbardziej mnie tak zastanawia i jest taką okazją do refleksji i do takiej modlitwy, żeby te słowa zostały wprowadzone, to przede wszystkim dekalog. Ojciec Święty przecież będąc w Polsce w 1991 roku, kiedy tematem przewodnim jego konferencji, jego homilii był dekalog, mówi, że od tych 10 słów zależy przyszłość naszych rodzin, przyszłość Europy, przyszłość Polski, przyszłość całego świata. Jeżeli widzimy niepokojące informacje, które docierają do nas z różnych stron świata, to odpowiedzią na to są właśnie słowa Ojca Świętego. No poza tym to wezwanie do nadziei ja odczytuję osobiście jako też znak czasu i zachętę, aby powierzyć się Panu Bogu, tak jak On to uczynił, będąc wiernym temu zawołaniu biskupiemu totus tuus. Jak wiemy, to hasło rozpracowywał, mówiąc, że chodzi o to, że jest cały wierny Panu Bogu i Matce Najświętszej, którą czcił i którą rozsławiał.
Proszę księdza arcybiskupa, wracając jeszcze do pobytu świętego Jana Pawła II w Krośnie, proszę powiedzieć, co w sposób szczególny, oprócz tego pieszego pielgrzymowania tutaj do Krosna, co w sposób szczególny ksiądz arcybiskup zapamiętał już z samego pobytu tutaj w Krośnie.
Pobyt w Krośnie świętego Jana Pawła II zgromadził wielu ludzi i to był piękny obraz, kiedy to na lotnisku w Krośnie zebrało się kilkaset tysięcy wiernych trwających na modlitwie i dla mnie jest to przypomnienie obrazu ewangelicznego, kiedy Pan Jezus nauczał, a ludzie zapominali o jedzeniu, zapominali o tych elementarnych potrzebach, bo słuchali prawdziwego słowa, prawdziwej nauki. Podobnie też miało miejsce w Krośnie. Jak wiemy, na to spotkanie trzeba było być wcześniej, trzeba było przyjść wcześniej, trzeba było trwać na tej modlitwie i ten entuzjazm, który wtedy panował, wydaje mi się, że jest taką rzeczą, którą trzeba zapamiętać. A poza tym były jeszcze inne fakty, jak choćby monumentalna, bardzo duża ilość tych, którzy śpiewali, którzy grali. Ksiądz prałat Mieczysław Gniady zgromadził wieloosobową orkiestrę, właściwie połączone orkiestry, połączone chóry i to robiło wrażenie także i na tych, którzy tam byli obecni jako biskupi czy zaproszeni goście na tym miejscu. A więc Kościół zgromadzony, trwający razem na modlitwie, tak jak to opisuje święty Łukasz w Dziejach Apostolskich.
Bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę, dziękuję za to piękne świadectwo spotkania ze świętym Janem Pawłem II.
Ja bardzo dziękuję, tym bardziej, że Jan Paweł II był takim fenomenem, po prostu takim człowiekiem, świętym człowiekiem, który potrafił oddziaływać na wielu ludzi, także i na młodych, nie tylko wtedy, kiedy był młody, pełen energii, a także, jak świadczą ostatnie spotkania z młodzieżą, potrafił przemawiać do młodych, będąc już doświadczony krzyżem. To jest też cudowne właściwie w jego pontyfikacie i myślę, że to, jak samo też spotkanie w Krośnie, powinno być przez nas odnawiane i zapamiętywane. Ciągle mamy więc do odczytania, do wprowadzenia w życie ten depozyt, który pozostawił ten nasz patron. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bóg zapłać za rozmowę.
Szczęść Boże.